Siemanko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Splatterhouse. Ostatnio weszliśmy do demonicznego Luna Parku, czy jakbykolwiek tego miejsca nie nazwać.
You're wondering how I know so much about the corrupted, huh? Oh, I know them. For an eternity, I was their slave. I escaped the abyss through a crack the width of a white lie. Right now, the biggest threat to this world is me. Let's keep it that way.
Okej, okazuje się, że nasza maska... O, znalazłem... O, no, spoko. Że nasza maska była uwięziona z spaczonymi w ich otchłani, jednak udało jej się uciec przez jakąś niewielką szczelinę i powiedziała, że mamy założyć coś takiego. Aktualnie największe niebezpieczeństwo dla świata to właśnie maska. No jestem naprawdę ciekaw, co z tego wyniknie. Ale podejrzewam, że wszyscy wiemy, co tak na dobrą sprawę się stanie. O, widzę broń. Tasak, piła i shoti. Ach. Te nadmuchane tekstury. Co my tu mamy? Tasak, shoti czy piła? Tasak, shoti czy piła? Weźmy shotiego może. O, come on, jest was paru. Oj, come on, no serio, przecież trafiłem. Okej, no i otwieramy. Shoti wrócił, widzę generalnie. A, muszę wybrać ponownie. No dobra, to teraz piła. A, nie lubię tych klaunów, bo zieją tym pierdolonym oknem. Chodź tu. Chodź tu! Fresh meat. O, tak. Tak, wiem, niezdrowo się tym jaram, powinienem się leczyć. Spokojnie, wiem o tym. Po prostu moja mama jeszcze nie przywiozła mi lekarstw z apteki. Tak!
Uwielbiam to, że nawet oni nie stawiają oporu. Piła to jest po prostu one hit kill. Tu przerżnięcie na pół i tyle. Tylko na śmieszne nogi odskakują. Dobra, generalnie ja sobie teraz ulepszę postać. I weźmiemy sobie slasha na najwyższy. A nie, to jest health. Weźmy slasha, jest droższy. Okej. Pierwsza rzecz została na full rozwinięta. A, to są ostrza! No tak. Patrz, nie żyje. Dobijmy go. Dobra, nieważne. Łatwizna. Anyone else? Ja jeszcze nie skończyłem jakby co. Okej, dobra. Rozwalamy. Okej. Żegnamy się z piłą i bierzemy tasaczek. A kurde.
Now we're cooking.
Dobra. Hop. O, bebeszenie. Dobra, mamy. Nazbierajmy ich, może uda mi się chlasnąć 5 naraz. To było całkiem fajne. No nie wiem, może się udało. Chyba nie. Trofeum troszkę za długo się wczytuje. No dalej, spełnijcie się w większej ilości. Spełnijcie się, przyjaciele. Żartuję, oni nie są moimi przyjaciółmi. Znowu ciężko mi wyczuć, czy trafiłem wszystkich. Potem wiecie, no krew zalewa wszystko. Tryska mi w oczy, zalewa mi ekran. No dobra. Więcej spawnu, proszę, więcej spawnu. Czy 4 to max? Chyba 4 to max. Dobra, no to lecimy. Dobra muza w tle, naprawdę dobra muza. Żryj głowę! Zidane byłby dumny. Mam na myśli piłkarza, nie postać z gry.
We all have secrets, Rick. We're all wearing masks. Even Jennifer. Just remember, beneath the makeup, below that porcelain smooth skin, behind those eyes so deep you could drown, there's a hollow bleached white skull, and it's laughing at you. Now let's go save that little girl of yours.
What the Okej. Maska twierdzi, że wszyscy noszą maski, wiecie, takie filozoficzne. I że Jen też jedną nosi i że pod tą wymalowaną twarzyczką i oczami tak głębokimi, że można się w nich utopić, jej śnieżno-biała czaszka śmieje się z nas. Cokolwiek to ma, nie wiem, znaczyć.
Wiem sobie Shottiego, bo Rick strasznie klimatycznie z nim wygląda, twierdzę. No i to jest niezła armata. Dobra, wchodzimy. O, super. 2D. A, jakoś nie jestem fanem tego w tej grze. Czemu na tych lustrach nie jestem umazany krwią? Dobra, dziwne. Może to krew wampirów? Nie widać w lustrach.
Help me, Rick. Save me, Rick.
Będzie walczyć swoim klonem, tak? No.
Rick, he's hurting me. Why did you let him take me? You pussy.
What?
Stay with me, Rick.
What the freak?
Stay with me forever.
Oh my god. Co się dzieje? Chodź tu.
I'd do anything for you, Rick.
What the freak? O co tu chodzi? Giń! Co jest? Co mam zrobić?
<laughs> Rick, he's hurting me.
Snap it in half.
Rick, I trusted you.
Dobra. Okej, to była jakaś dziwna akcja.
You're pathetic.
Boom! Uwielbiam tak kwiczą. Dobra, przejście dalej.
Stay with me, Rick.
Wiecie, otwieram je też, bo czemu by nie? O, pomimo tego, że to mam zdjęcie. Kwicz jak świnia. Podoba mi się to, że mimo tego, iż ta gra nie ma nic wspólnego z jakimikolwiek ambicjami, to po prostu tępa nawalanka, to w dalszym ciągu stara się, byśmy jakoś w jakiś sposób byli przerażeni tym, co się dzieje dookoła nas.
Go back, Rick. Save yourself. You pussy.
I potrafię w jakiś sposób docenić te starania. Mimo tego, iż to też jest na dobrą sprawę po prostu tępa zagrywka, wiecie, na zasadzie walka z, nie wiem, walka z najgorszym koszmarem, czy coś takiego, nie? Doceniam starania i tyle.
I'd do anything for you, Rick.
Huh? Anything? Teraz rozmawiasz z moim muzykiem.
Stay with me, Rick.
O, gangbang, co? O Jezu. A! Czemu? What the hell?
Au. Dobra, trochę ich tam było. Zaraz wszystkie ładnie sieczemy, bo ja po prostu pomyliłem klawisze i zamiast się uleczyć, to wystrzeliłem ostrza, nie? To mój błąd. Nie ta kombinacja. O, serio? Checkpointy w tej grze są pałe i to kurde potężnie. Dobra, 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 wiemy, o co chodzi.
Help me, Rick.
Fajnie. Teraz jak to było? Tutaj po lewej.
You pussy.
Ciekawe, czy ten. Dobra, i tak ja wszystkie pokonam. Gdzie jesteś tu? Giń!
Stay with me, Rick.
Ja, te kwiki mnie po prostu rozpieprzają, o co tu chodzi? Szkoda, że nie mogę się na nie rzucić, widzę. Mogę tylko rozpaćkać je o podłogę.
Go back, Rick. Save yourself.
Jestem ciekawy, czy jest jakiś sposób na wytropienie, która jest prawdziwa, znaczy która ma za sobą przejście, czy po prostu trzeba niszczyć wszystkie na pałę.
Rick, he's hurting me.
You're pathetic.
Dobra, lecimy dalej, nie chcę się tracić czasu.
I'd do anything for you, Rick.
Chodź tu. Wow, ile krwi.
Rick, I trusted you.
No super. No przecież ona już nie żyje, no.
You pussy.
Dobra, okej, lecimy dalej. Dobra, lecą wszystkie.
Rick, he's hurting me.
Boom!
Oh, you're gonna feel that in the morning, or now.
What the freak? A, serio? No o co chodzi? Gincie, suki. A.
You're pathetic.
Dobra, czy mamy iść tędy? Jeszcze ogarnijmy sobie to. Okej. Twoje koleżanki w piątkę były mocne, ale widzę, że w pojedynkę no to dajcie, że spokój. Komedia.
O, kolejna fotka. Focia. Jej, mamy wszystkie i znaczy wszystkie z części tej fotki i nawet nie była nago. No szkoda, bywa. Ale nie wszystkie, nie zawsze kobieta musi być nago, no wiadomo, nie?
Well, we took a wrong turn. Let's double back.
No pewnie. Wiedziałem, walka ze samą sobą.
We all have our demons, Rick.
Jop.
It's time to face yours.
No myślę, że tak, a ty, masko, jesteś moim demonem, ale nieważne.
Where are we? The silver side of the mirror.
It's so cold.
Okej, wylądowaliśmy po drugiej stronie lustra. A. Wow! Red Skull? Co ty tu robisz? Och, come on! Chodź tu.
Oh, this is
O, mam cię! Chodź tu. Ja jestem prawdziwy. Gin! Haha! Łe, myślałem, że rękę mu odciąłem. To było przekomiczne. Ach, come on. Cicho. Mam wszystko pod kontrolą, masko. Hu. Dobra, siłowanie. Off, come on, przyspieszył. Nienawidzę, jak przyspieszają. Au! Wyssę z ciebie krew, bo mogę. A ty chyba nie. Jesteś biedną wersją mnie, nie umiesz wyssać krwi. A, mogę go chwycić i wtedy jest to siłowanie się. Chodźmy. O! Lamerski rzutnik. No. Okej, to już? To była wyjątkowo słaba walka z moim własnym demonem. Spodziewałem się więcej. Przynajmniej muza zajebista. Okej. No tak. Własne demony, co? Nieważne. Jeden mój własny demon nie wystarczy chyba, żeby mnie zabić. Sorry. Rozpieprzałem się na części, widzicie, jakie to jest komiczne? Dobra, no fajnie macie. A ja mam fajniej.
Ja pieprzę, ta muza jest zajebista. Okej, kolejny ja. Uwielbiam to, że tylko pierwszy Rick był bossem, a reszta to już wiecie. Zwykłe popychadła. O, ten też jest bossem. Ciekawe, czym się różnią. O, patrz, ja też tak umiem. Tylko że lepiej oczywiście. Może jesteś kopią, ale ja mam dłuższe ostrza. O, come on.
This American.
Ho, mam cię. Wow, wow, wow. Ach. A właśnie byłem tylko ciekawy, kiedy ta gra skorzysta z tego motywu. Z motywu drugiego Ricka, czy coś takiego, nie? W końcu doktorek West ma tutaj po prostu <laughs> łeb jak sklep pod kątem budowania nowych demonów i tego typu rzeczy. Widzieliśmy już wcześniej kopię Jenny, no to czemu by nie Ricka, prawda? No i podejrzewam, że doktorek raczej chciał skopiować moc maski, więc no wiecie. Och, come on, serio? Też masz transformację? Au! Wow, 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 dobra. Teraz już kurde jest poważnie. Umrę, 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 nie mogę wstać, nie mogę wstać, nie mogę wstać. Dziękuję. O, wyssaj krew, Rick, szybko. Dobra. Och, come on. Okej, wybaczcie przerwę. Wracamy do wesołej rozpierduchy wśród naszych klonów i jednego dużego klona, z którym możemy mieć nie lada problem. O! Dobra, musimy się skupić na nim, bo te małe cały czas wiadomo się tutaj będą spawnić nowe. Muszę koniecznie wykorzystywać to, że jestem nieśmiertelny w czasie, wiecie, animacji. Znaczy, kiedy w czasie turlania, przepraszam ja was. Ach, come on, serio? Ponadto, że nie użyłem ostrzy, to jeszcze straciłem energię. Przydała mi się teraz energia maski. Znaczy, nekro energia w sumie. Dobra, znowu troszeczkę sieknięty.
Get some.
O, jest ciężko. Zwłaszcza, że jestem utknięty w większości czasu. No i załatwiony, niestety. O, mam nadzieję, że checkpoint nie będzie daleko.
Oh my god, to może być naprawdę ciężka sprawa. Chyba że będę miał teraz ten, wiecie, ten nekropasek cały, no to wtedy się po prostu przemieni i obije mu ryj na raz, nie? O, come on, serio, cała, cała pierdółka z klonami od nowa.
Now for the fun stuff.
Dobra. Teraz po prostu nie będę używać tego nekropaska jako, wiecie, na byle co w ten sposób.
This.
No już.
Impressive.
Boom! No już. Zaświeć się pani na czerwono. Ho, mam cię. Uppercut. Wow, gdzie on poleciał? Wytyfy. A dobra. On ma taki fajny efekt czerwonych piorunów, jak się ładuje, ja go nie mam. Okej. Zarąbany klasycznie uppercutem w powietrze. No dobra. Czekam. Panowie.
Keep it coming.
A, super, tych się nie da chwycić, tak? Cudownie.
Boy, Ricky.
Uwielbiam tak pod wpływem ciosów Ricka rozpadają się, kurde, na części. To jest takie typowo bezsensownie głupie. Troszkę się jednak uleczymy. O, super. Paru zabiłem w ten sposób.
Kill it.
Nie wiem, czy ma się tutaj utrzymać oznaczoną ilość czasu, czy może po prostu wykończyć konkretną liczbę tych gości. Come on! No come on, come on, tylko że oni mnie tutaj w kombosie trzymają, panie. Ostrza time! Trzeba było nie zaczynać. Dobra. Teraz co? A, dobra, ten już ma ostrza.
You're killing me, Pee-wee.
To jest już cięższa sprawa. Ale my też mamy ostrza, nie? No come on! To mi się nie podoba. On przerywają mi moje akcje, ja tracę energię i nie wykonuję ruchu. To jest strasznie do pizdy. Skoro nie wykonałem ruchu, no to teoretycznie powinienem nie stracić energii, tak na moje, nie? Boxing! A zabiorę ci tyle zdrowia, frajerze.
Finish him off.
Nie mam pojęcia, po co to zrobiłem. Au.
Son of a bitch.
Dobra. Najważniejsze to mieć te minimum 3 paski na wejście grubego. Bo inaczej gruby zrobi nam z dupy jesień średniowiecza. A tego byśmy chcieli, prawda?
Okay, this is more like it.
Chodź tu. Giń. Dobra. Teraz czas na nekrowersję naszej maski. I tą negatywną, i pozytywną. Chociaż raczej tutaj nie ma pozytywnych bohaterów w tej grze. No dobra. Bawimy się?
Take it from here.
To się bawimy. Jak się bawić, to się bawić, nie? No kurde, i tak myślałem, że damage będzie troszeczkę lepszy, nie będę ukrywał. Dobra, zajebany. Chodź tu. Ha! W końcu finisher. A czemu znowu odrywamy ręce? No w sumie dobra. Odrywanie rąk nie działa na nas, to musimy o tym pamiętać. Ręce możemy zregenerować, a już zduszenie wszystkiego, no to...
There's a whole shitload of 7 years bad luck coming your way.
Another eclipse.
The third of 5 eclipses. Different times, different places. Lining up one by one like the tumblers in a combination lock. The ritual decrees that blood be let in the shadow of each eclipse.
The blood of a virgin?
<laughs> Hardly, Rick. Hardly.
Okej, wychodzi na to, że rytuał wymaga sześciu zaćmień księżyca.
Hey, afterwards, when you get done here, I thought maybe we could have a little you and me time. Yeah, there's this little restaurant down by the river. It's nothing <laughs> fancy, but
Sounds like a plan, Professor.
yeah, I sure hope so.
No tak, więcej wspomnień. I więcej tajemnic. Tak, musi być 6 zaćmień w 6 wymiarach i wtedy krew dopełni rytuału.
Phase 9. The Ruined Heart.
Okej, dotarliśmy do fazy...
From the Journal of Dr. Henry West, Arkham, 1756. Was it only 4 years ago that I first stepped ashore at Boston Harbor, with my beloved bride, Lenora, at my side? She is dead now, taken by cholera. The surgeon's hands saved hundreds in the outbreak that swept through the colonies. Yet I failed to prevent the death of my own wife. Tonight, God willing, I will join her.
I leave.
Dobra. Dotarliśmy do fazy... Nie mam pojęcia której. Nie skupiłem się. Dziewiątej? Siódmej? Szóstej? Widzieliście cyferkę, nieważne. Zrujnowane serce. Zaczęło się wywodem doktora Westa na temat... W ogóle, czy my nie jesteśmy na początku gry? Zaczęło się wywodem doktora Westa na temat tego, że jeszcze parę lat temu był na jakimś wybrzeżu ze swoją ukochaną żoną, ale potem zabrała ją choroba, cholera, i zmarła. I że tego wieczora dołączy on do niej. Okej, dobra. Tutaj czas goni, więc trzymajcie się. Będziemy kontynuować w kolejnych odcinkach moich zagrajmy z gry Splatterhouse i trzymajcie się ciepło i narka.